Przeżywamy 22. niedzielę zwykłą w ciągu roku. W liturgii tygodnia, który przed nami, w poniedziałek przypada wspomnienie męczeństwa świętego Jana Chrzciciela, w sobotę wspomnienie świętego Grzegorza Wielkiego. 1 września przeżywać będziemy rocznicę wybuchu II wojny światowej, modlitwą obejmując wszystkich poległych w obronie ojczyzny, wszystkie ofiary cywilne tego okrucieństwa. W tym tygodniu przypada również pierwszy czwartek, piątek i pierwsza sobota miesiąca. Zapraszam do wspólnej modlitwy dzieci, młodzież, dorosłych. W ciągu tygodnia spowiadam przed mszami popołudniowymi. Na ten tydzień, ostatni już tydzień, msze święte pozostaną w dotychczasowym porządku. Msze święte popołudniowe, czyli o godzinie 19. W pierwszy piątek wystawienie Najświętszego Sakramentu o godzinie 18, adoracja i msza święta. W pierwszy piątek spowiadam od 17:45. W pierwszą sobotę miesiąca wystawienie Najświętszego Sakramentu o godzinie 18, adoracja i msza święta. Do chorych w pierwszy piątek udam się od godziny 9. Przyszła niedziela również pierwsza miesiąca jest niedzielą adoracyjną, po mszach świętych wystawienie Najświętszego Sakramentu, modlitwa wspólna i błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. Po mszy świętej o godzinie 8 zmiana tajemnic różańcowych. Za tydzień będzie miała miejsce ogólnopolska pielgrzymka rolników i pszczelarzy na Jasną Górę. Czas płynie takim swoim stałym rytmem i chociaż dzieci, młodzież pewnie cieszyłyby się, gdyby wakacje jeszcze potrwały dłużej, no ale one dobiegają niestety końca. Niebawem rozpocznie się rok szkolny. Zapraszam do skorzystania z sakramentu pokuty i pojednania, by ten kończący się wakacyjny czas podsumować i czystym sercem, otwartym na pomoc Bożą, rozpocząć nowy rok szkolny. Przed kościołem rozprowadzane są tygodniki Gość Niedzielny i Niedziela, w którym między innymi tytuły Uchylamy tajemnicę, Jasna Góra, Czcić to naśladować, Czarna Madonna, Katastrofa na całego rachunek krzywdy, o Marcie, co koloruje świat, żywioł i bronią. To tylko niektóre z tytułów, polecam uwadze. Natomiast w zakrystii można odebrać małego gościa niedzielnego. Słowa podziękowania kieruję ku wyznaczonym rodzinom z Piechot za przygotowanie świątyni i wysprzątanie oraz za ofiarę na kwiaty. Bóg zapłać. Za kwiaty przy ołtarzach dziękuję wczorajszym nowożeńcom Patrycji i Kamilowi. O sprzątanie w przyszły piątek ze względu na sobotni ślub proszę kolejną grupę rodzin z Piechot do numeru 28.
Za ofiary na Kościół pragnę podziękować rodzinie państwa Barszcz z Zachwiejowa 48. Za ofiary na polichromię Kościoła dziękuję państwu Helenie Wiśniowskiej z Babul, Marii i Ryszardowi Czechura z Babul, państwu Bernadecie i Krzysztofowi Domagała z Zarównia. Wszystkim ofiarodawcom Bóg zapłać. Dziękuję również za waszą pamięć, że od wyznaczonego terminu do wyznaczonego terminu zbieracie nakrętki przez wiele, wiele już lat i myślę, że to jest taki prosty, ale jeden ze sposobów owej postawy pokory i dostrzegania tych, którzy pomocy potrzebują, bo z tych nakrętek czerpie pomoc konkretna osoba, którą wspieramy w ten sposób. Więc serdecznie dziękuję za to, że pamiętacie, że się nie zniechęciliście. Dziękuję z całego serca osobom, które w sobotę zebrały przygotowane nakrętki i dostarczyły na plebanię. Bóg zapłać. Dzisiaj uroczystości odpustowe w Baranowie Sandomierskim i Padwi Narodowej. W dniach od 7 do 10 września bieżącego roku, w piątą rocznicę koronacji cudownego obrazu Matki Bożej Królowej Rodzin, parafia Chorzelów przeżywać będzie uroczystości odpustowe ku jej czci. Porządek i program tych uroczystości wywieszony jest w gablocie ogłoszeniowej przed kościołem. Dobiegł końca synod naszej diecezji. W przyszłą niedzielę w uroczysty sposób wprowadzone zostaną do naszej świątyni uchwały synodalne podczas mszy świętej głównej, a więc tej o 10:30. Intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. W poniedziałek o godzinie 19 w intencji zmarłej Józefy Łącz, zamówiona przez Marię i Mariana Barszcz. We wtorek o 19 w intencji zmarłego Mieczysława Sroczyńskiego, zamówiona przez syna Wojciecha z rodziną. W środę w intencji zmarłych Anny i Jana Kozioł. W czwartek o 19 w intencji zmarłego Jana Popiołek, zamówiona przez Różę Niewiast Pani Malinowskiej z Babul. W piątek w Bogu wiadomej intencji. W sobotę o 15 msza święta ślubna, o 19 w intencji zmarłych Jana i Anny Kozioł oraz Józefa Kozioł. W niedzielę o 8 w intencji zmarłych Katarzyny i Jana Smykla, o 10:30 w intencji zmarłych Bronisławy i Józefa Malickich, Jana i Andrzeja Nowak. Do 30 września, przepraszam, do 30 sierpnia odprawiana jest msza święta gregoriańska za świętej pamięci Rafała Zubę. Przyjmijcie błogosławieństwo.